Wszystkim cześć, dzisiaj gram w grę taką, która się nazywa S U P. Nie zup, jak zupa, tylko S U P. No, nieważne, po prostu. No i to jest kolejny odcinek. Dzisiaj zrobiłem odcinek z Brawl. Ej, mam skrzynkę tą, no. Ej, otwieram tą. Kto nie wie, to grałem już w tą grę, ale nie nagrywałem z tego. Może nagrywałem, ale nie pamiętam. Przepraszam, że nie nagrywałem. W sumie jakby to nie jest moja wina, tak jakby. No, bo jakby może wtedy nawet jeszcze nie nagrywałem. No po prostu nie, nie, nie nagrywałem z tego i no nieważne. Ja już mam tutaj dużo aut. Tutaj chodzi o to, żeby przyjechać pierwszym. I tutaj, no za chwilę zobaczycie. I tutaj można używać supermoc, kiedy macie trzy turbo. Trzy nitro. Znaczy, no trzy... Za chwilę wam pokażę. Patrzcie, mam takie auto, to jest moje nowe auto. Jeszcze nim nawet nie grałem. Pierwszy raz gram, widzicie, tam jest change lane. Tutaj musisz, y, po, powracacie tutaj. A tutaj boost, boost, trzy boosta. Kiedy używacie trzy boosta, to macie jakąś supermoc. Ja miałem taką chyba supermoc, że mogłem spychać wszystkich. Bo, bo ja mam jeszcze takiego monster trucka. O ty, po co to zrobiłeś? No, spychnąłem. Tak. O, on ma taką niewidzialność jakby. Przezroczystość. Czemu wszyscy mają przezroczystość? Nie no, serio. Znaczy, przepraszam, że robię to jakiś... Co? Złapała nas policja. A, on takie nara. No. Zatrudnili mnie, żebym nagrywał odcinki. Po prostu muszę coś gadać dlatego i potem będą lajki. Po prostu to jest moja praca. A, co? Nie, ja nie do was. Mówię do mojego szefa. Po prostu muszę coś bla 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 i będą lajki. Poczekajcie, muszę... Dobra, okej, kontynuujemy. Musiałem usunąć coś i mam minimum dwa gigabajty jeszcze. Znaczy, więcej mam niż dwa gigabajty, ale wiecie, o co chodzi. Znaczy, usunąłem dwa gigabajty. Znaczy, mam o dwa gigabajty więcej teraz. Nie no, serio jestem czwa... trzeci. Co to było? No, serio nie wziąłem.
Serio, ten gościu, który był na czwartym miejscu, mnie wyprzedził. No, przynajmniej jestem trzeci. Przynajmniej. Mniej. Przynajmniej. Dislike. I teraz mi ciągle będą reklamy wyskakiwać. I... A w sumie mi punkty do auta wyszły. Znaczy ten, wiecie. Punkty na nowe auto, kiedy będę miał wys- ym, tą liczbę jakby, no, li, yy, wystarczającą tą liczbę, którą trzeba zebrać, to wtedy będę miał nowe auto. No odsuń się ki... Bełwanek, bełwanki, bełwanki. O ty. A, jestem pierwszy, no, drugi. Czwarty. Na pewno dam dislike'a. To są dolarki, które nam, on nam zrzuca. Dam lajka teraz. Dislike. Cztery paliwa. Paliwo jest najcenniejsze. Za, za dziesięć pucharków będę miał następną regułę. <coughs> Tutaj jest... A, tutaj ja wybieram, dobra. Nawet nie wiem. Mm, klejnoty. Ja nie wiem, co to Evo Coins. Wezmę to. I potem będą auto. Mm, no to wezmę, będę ten zbierał coś tam. Nie. A, myślałem, że w sumie, że to będą jakby takie... O, ja mogę budować. Ja będę se budował.
A mi się to tra- wykorzystuje, czy co? Chyba tak. Nie mogę? No to jak usunąć? Jak delitnąć? Co niby mam tu dać? Nie, nie, nie. Nie, nie, nie umiem. Dobra. Pokażę wam swoje auta. Patrzcie, to jest początkowego, to będziecie mieć takie. Ja dostałem potem takie, potem takie, takie mam. Też takie, a to moje najnowsze. Okej, update'uję. Okej. Jadę. Furgonetki dwie. Mm, są furgonet, furgonetki są mocne. Czy wie, no wiecie, one mają taką samą moc, że tak skakają, no skaczą tak mega mocno, a potem, kiedy, jeżeli oni na ciebie wpadną, to ty wybuchasz. No jeżeli oni na ciebie naskoczą, to ty wybuchasz. Dawaj, proszę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Dawaj, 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 prawie finish. W sumie nie prawie, ale... Proszę, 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 grosze. Proszę, ja wasze grosze. No nie, no. Co? A, dobra, myślałem, że czwarte miejsce. Ale jednak trzecie. Na razie. Pa. No, jeżeli chcecie, żebym nagrywał yy, z tej gry więcej, więc łapeczki w górę, pisać mi komentarze. No, a na tym ja kończę swój odcinek. Na czym skończę odcinek? No, no. Nieważne. Dawaj. Na reklamie skończyłem odcinek, no. Jak tak można kończyć odcinek, no?
Okej. On, on leci w kosmos, ale w sumie już nie. O. Dobra, na tym kończę swój odcinek. Na czym? No dawaj, dawaj. Nie, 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 nie. Dobra, na tym kończę swój odcinek. Wszystkim pa.